Paulina Targaszewska, rzecznik prasowy Wojewódzkiej Stacji Pogotowia Ratunkowego w Szczecinie. Pomiędzy godziną dziewiętnastą w Sylwestra a godziną szóstą nad ranem w piątek pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku nasi dyspozytorzy medyczni ze Szczecina i z Kołobrzegu odebrali ponad sześćset zgłoszeń od mieszkańców z całego naszego regionu. Najwięcej tych zgłoszeń wpłynęło oczywiście po północy i głównie dotyczyły osób, które nadużywały alkoholu lub też zażyły środki odurzające i doznały urazów po upadku lub też po wdaniu się w bójkę. Sporo z tych zgłoszeń dotyczyło osób nieletnich i wśród pacjentów były także osoby nieprzytomne z zaburzeniami zachowania, samookaleczeniami lub też po próbach samobójczych. Natomiast, co ważne, nie odnotowano żadnych poważnych wypadków komunikacyjnych na terenie naszego regionu, a w porównaniu z analogicznym okresem w ubiegłym roku mniej było osób, które doznały urazów związanych z odpalaniem fajerwerków czy też petard. Najpoważniejsze tego typu zgłoszenie miało miejsce w okolicach Drawska Pomorskiego, gdzie około siedemdziesięcioletni mężczyzna doznał poważnego urazu dłoni z częściową amputacją palców. Inne tego typu zgłoszenia związane z odpalaniem fajerwerków miały miejsce między innymi w Białogardzie, gdzie mężczyzna w wieku czterdziestu sześciu lat doznał powierzchownych obrażeń twarzy, w Stargardzie, gdzie czterdziestosześcioletni mężczyzna doznał urazu kciuka, w Szczecinie, gdzie młoda dwudziestoletnia kobieta doznała urazu kończyny dolnej oraz w Chociwlu, gdzie trzydziestoletni mężczyzna doznał urazów palców kończyny górnej. Nie brakowało oczywiście zgłoszeń dotyczących osób zakażonych koronawirusem, które skarżyły się na pogorszenie stanu zdrowia i skarżyły się na bardzo silne problemy z oddychaniem.